Cześć, witam nrgeek w kolejnym unboxingu pudła pełnego barachła. Jak zwykle co miesiąc spotykamy się znowu na kolejnym spotkaniu. Spotykamy się na kolejnym spotkaniu, tak jest. Na kolejnym unboxingu wesołego pudła pełnego barachła. Zaczniemy od standardów, które pojawiają się zawsze, czyli ochraniacze na suty. Ogromne, dwa na duże suty, nabrzmiałe. Także mamy tutaj jeden z galerą, drugi ze słynnym hasłem. Kiedyś miałem taką bluzę nawet z tym hasłem sobie zrobiłem, ale nie wiem, co z tą bluzą się stało, szczerze mówiąc. Tradycyjnie oczywiście jeszcze Major Cop, z tym, że nie mam... Czy wziąłem, czy nie wziąłem? Wziąłem mazaki, które oczywiście Majora Cop podpisuje dla Ciebie. Od prawdopodobnie przyszłego pudła będzie już nowy, także od razu mówię, będzie już nowy, nowa, nazwijmy to pocztówka. Tą oczywiście pocztówkę dla Ciebie podpisuję złotym mazakiem, 24-karatowego złota, wiadomo. Proszę bardzo. Od nowego, tak jak mówię, już będzie nowa pocztówka prawdopodobnie. Teraz wiecie, to co się zazwyczaj szybko kończy i tutaj dwa, mam dwie różne. Raczej w pudłach nie będzie dwóch, będzie zazwyczaj jedna, a dlatego w tym pudle są dwie, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. No i wiecie, nie muszę mówić, że się kończą już w zasadzie. Jeszcze się nie zaczęła, już się kończą. <laughs> Od łowców Chin tradycyjnie nawilżacz powietrza na USB. Sporo ludzi mi się pyta o to, jak to się nazywa, gdzie to można kupić. Zainteresowanie jest dosyć duże tym. I z tego, co widziałem na internecie, czy tam na Banggoodzie, też dużo ludzi to kupuje, bo w momencie, kiedy pojawiają się te nawilżacze, znikają one w zasadzie błyskawicznie, także dosyć ciężko to kupić. Zastanawiam mnie tylko, jaka jest, czy to faktycznie działa tak dobrze. Znaczy podejrzewam, że jak to postawisz przy komputerze obok i sobie to włączysz, to tak, no raczej nie będzie ci to nawilżało całego pokoju, tylko bardziej ten teren, koło którego siedzisz. Także jest to dosyć fajna rzecz, zwłaszcza teraz, kiedy powietrze jest dosyć suche, można sobie to podłączyć do komputera i nawet to są nawet chyba jakieś światełka takie kolorowe. Te światełka to akurat mnie tam, wolałbym, żeby one się nie pojawiały, ale widzę, że tu chyba jest, że te światełka się tu migają. Trochę by mnie to denerwowało, no ale okej. Oczywiście nie mogło zabraknąć krapa. Dzisiaj mam dla Ciebie Mała Brytania The Video Game, który był w jednym z wcześniejszych chyba odcinków Zagrajmy w Krapa, nie pamiętam nawet w którym, ale gra była ogólnie dość, dość kiepska, także podpisuję ją oczywiście dla Ciebie 24-karatowym złotym mazakiem. No. I oczywiście do tego mam ten protektor od Invisible Black. Na razie nie wkładam tej gry w protektor, bo się rozmarzę nam mazak, ale ten w tym protektorze oczywiście zostanie, żeby broń Boże ta świetna gra, którą warto zapamiętać i przekazywać z pokolenia na pokolenie, się nie zniszczyła, także będzie ona tutaj w tym oczywiście protektorze. Ode mnie dorzucam Ci ciekawą rzecz. Kurde, zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy. Dobra, to zaraz. <laughs> Od tego, czego zaczynamy. Dorzucam Ci oczywiście tak coś takiego. Jest to czasopismo polski GameDev.pl, dlatego że dostałem dwa egzemplarze. Z tego co wiem, to chyba tego nawet nie można kupić. Nie jestem pewien, ale chyba nie można tego kupić. Jest to jednorazowe wydanie zawierające masę fajnych artykułów o polskim game devie. Dużo można fajnych rzeczy poczytać, dowiedzieć się. Są tutaj w zasadzie najbardziej uznane wywiady, czy tam wypowiedzi ludzi takich no, znanych w branży, tak? Na przykład mamy tutaj wywiad, czy tam no, wywiad z Bloober Team, z prezesem w zasadzie od Bloober Team. Naprawdę bardzo fajne czas, no nie mogę powiedzieć czasopismo, no taki jednorazowa gazetka, z której można dużo fajnych rzeczy się dowiedzieć. Myślę, że dla osób, które siedzą w polskim game devie i nawet takich zwykłych graczy, to dużo rzeczy można się z tego ciekawych dowiedzieć. Także dorzucam Ci, zapomniałem, słuchajcie, o jednej rzeczy. Zapomniałem przecież, że nie ma naklejek. Kurde, od tego zawsze zaczynamy. Właśnie tak jakoś mi się dziwnie to zaczęło, że tutaj czegoś tu brakuje. Oczywiście naklejki muszą być. Na pudło pełne barachła z jednej strony. Trochę mi się krzywo nalepiło, bo robię to na odległość, a już nie mam takich długich rąk. I z drugiej oczywiście. Zabrakło signature. Ok, no teraz już możemy normalnie funkcjonować. <laughs> Dalej. Dobra, to ustawmy na środku. Dorzucam Ci trochę gier na PlayStation 2. Część z nich może znasz. Niestety, stety lub niestety, część jest z tych gier po niemiecku. Nie wiem, czy jest to problem, czy nie, no ale dorzucam, bo w sumie może umiesz niemiecki i nie będzie dla Ciebie problemem. Red Faction. Nie byłem nigdy wielkim fanem Red Faction. Wiem, że kilka osób pytało mi się kilka razy właśnie odnośnie Red Faction, ale ja ogólnie nie jestem wielkim fanem marki. Simpsonów, Stuntman? Stuntman? Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc, chyba. To jest coś jak chyba, że się w filmach bierze udział i się robi różne tam dziwne, dziwne rzeczy. Tutaj mamy Speed... Co to jest? Speed Machines 2. Nigdy o tym nie słyszałem. Nie wiem, co to za gra. Q-Club 2, czyli granie w bilard. No i teraz słuchaj. Dorzucam Ci, patrzę jeszcze tutaj jedną rzecz, SingStara. W SingStarze, słuchajcie, jest kilka fajnych rzeczy, ponieważ jest to jakby niemiecka wersja, więc mamy tutaj na przykład Falco i Die Fantastischen Vier. Bardzo fajna piosenka, Sie ist weg. Kurde, nawet bym sobie sam zostawił tą płytę, szczerze. <laughs> Teraz. Właśnie chociażby dla Die Fantastischen Vier. No ale trudno, już powiedziałem, to trudno. O, jest jeszcze Die Toten Hosen, też niemieckie. No, widzę, że jest tu fajnych nawet kilka piosenek faktycznie. Coś dla Marioli, George Michael, Careless Whistle. O, Rick Astley, Never Gonna Give Up. Give You Up. O, spoko. Nawet kurde, fajne są muzyczki. Dobra, dorzucam Ci tego SingStara. Tu mam bez pudełka, ale to jest jakiś Sing It. Nie wiem, co to jest. High School Musical. To najwyżej możesz jako podkładka pod kawę albo nie wiem, wyrzucisz to przez balkon. I dorzucam Ci Baza. I teraz tak, dalej jeszcze z gier dorzucam Ci Star Wars Force Unleashed, to już jest wersja angielska albo europejska. Star Wars Force Unleashed. Dorzucam Ci dalej Lords of the Ring, The Two Towers, jedna z niewielu gier, jeżeli chodzi o Władcę Pierścieni, która naprawdę mi się podobała i w którą bardzo fajnie mi się grało. To właśnie ten Dwie Wieże, bardzo fajna, taka siekaninka, ale naprawdę dobrze zrobiona i fajna, fajna. I Total Overdose. Nie jestem wielkim fanem tej marki. Grałem w jedynkę, grałem w jakąś wersję na PSP. Taka strzelanka, no troszkę Desperado, trochę Max Payne. No, taka dosyć wesoła, czyli tą grę też Ci dorzucam. No oczywiście, jak się pewnie domyślasz, żebyś mógł pograć w te gierki, teraz trochę szeleszczę, zaraz się dowiecie dlaczego, dorzucam Ci oczywiście PlayStation 2. Słuchajcie, powiem Wam tak, no bo jest ona w takiej, słuchajcie, jakości, że sam się zastanawiam, czy sobie jej nie zostawić. <laughs> Ale uznałem, że nie. Jest to oczywiście slimka, czyli tą slimkę Ci dorzucam. Będzie ona zapakowana w papier, żeby się tutaj nic nie poniszczyło. Dorzucam Ci oczywiście do tego tradycyjnie pada DualShocka, kable, co tu mamy, kartę pamięci.
Kabel wideo oczywiście też dorzucam i abyś mógł pograć sobie w SingStara, dorzucam Ci SingStara. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. SingStara z mikrofonem. Niestety mam tylko jeden mikrofon, nie mam drugiego, ale możesz sobie sam też to pośpiewać. No i słuchaj, jeżeli to był bas, to dorzucam Ci fantastyczną rzecz, mianowicie bazery. Jeżeli grałeś bądź nie grałeś, może nie grałeś. Jeżeli nie graliście, słuchajcie, nigdy w Baza, jest to świetna gra, w której mamy quiz na 4 osoby, gdzie odpowiadamy naciskając tutaj ten duży, duży czerwony guzik. Fantastyczna rzecz. Swojego czasu mieliśmy Baza na PlayStation 3, to żeśmy bardzo często grali z Mariolą i ze znajomymi, czy tam z jej rodziną właśnie w Baza. Także to Ci dorzucam. Jeszcze mam fajną rzecz dla Ciebie, mianowicie multitap do PlayStation, czyli podpinasz sobie to do PlayStation, a tutaj możesz podpiąć aż 4, słuchajcie, pady. W zasadzie pierwszy raz mam w rękach multitapa, nigdy nie miałem, nie widziałem, jak to wygląda. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego wyszło, ale taki multitap też jest tutaj w zestawie. Także to Ci dorzucam, mam nadzieję, że mi to wejdzie do pudła. Oczywiście wszystko będzie zaplombowane plombą galaktycznej zajebistości, jak zwykle, nie zapomnę. Tak jak zapomniałem o naklejkach pudło pełne barachła i pudło by było, no jego wartość myślę, że o kilka milionów dolarów by niestety spadła. Także to wszystko Ci wysyłam. No i cóż, zapraszam Was do kolejnego pudła barachła, pełnego barachła, do kolejnego unboxingu, które pojawi się oczywiście za miesiąc. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.